Redinga o rozpoczęcie dzisiejszej uroczystości.
Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym spotykamy się dla przede wszystkim uczczenia działalności, jaką było działalność cichociemnych tutaj w naszym rejonie i odsłonięcia tablicy, która jest im dedykowana. Serdecznie witam wszystkich Państwa i dziękuję za tak liczne przybycie. Nadmienię tylko, że dzisiejsza uroczystość nie odbyłaby się, gdyby nie inicjatywa byłych i czynnych żołnierzy jednostki wojskowej GROM oraz inicjatywa pani wójt gminy Stanisławów, pani Kingi Sosińskiej. W związku z tym przede wszystkim serdecznie witam wszystkich Państwa przybyłych na dzisiejszą uroczystością. Serdecznie witam panią marszałek Janinę Ewę Orzełowską. Serdecznie witam panią Kingę Sosińską, wójt gminy Stanisławów. Serdecznie witam księdza Dariusza Dębińskiego, proboszcza tutejszej parafii. Szczególnie witam przybyłych gości, panią sekretarz gminy Siedlce. Proszę, pani Dorota Dmowska. Serdecznie witamy. Przepraszam bardzo, ale nazwisko dostałem w ostatniej chwili i nie zapamiętałem. Serdecznie witam również panią sekretarz gminy Stanisławów, panią Hanię Pietrzyk. Witam również panią Monikę Krupę, kierownik referatu inwestycji naszej gminy. Witam panią Katarzynę Olesiewicz, dyrektor Szkoły Podstawowej w Pustelniku. Szczególnie serdecznie witam byłych i czynnych żołnierzy jednostki wojskowej GROM oraz grupy motocyklowej Thunder Independent. Witam Was serdecznie, panowie.
Witam również komendanta Gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej Tomasza Więcka. Witam prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Pustelnika pana Jacka Jastrzębskiego. Witam także panią sołtys Pustelnika, panią Sylwię Buczek. Witam radnych gminnych, którzy tutaj między nami są, kilku z nich widziałem, także witam serdecznie. Witam panią <clears throat> Agnieszkę Bąkowską, prezes Stowarzyszenia Wspierania Rozwoju Dziecka, tutaj działającą na naszym terenie. Witam pana Bogdana Kucia, historyka amatora, który jest właścicielem Muzeum Ziemi Stanisławowskiej, prężnie działającego. Witam drużynowego Łukasza Sobierajskiego wraz z drużyną harcerzy, która tutaj nas zaszczyciła obecnością. Witam poczty sztandarowe Ochotniczej Straży Pożarnej oraz Szkoły Podstawowej w Pustelniku. Witam tak licznie przybyłych mieszkańców, ale witam, dobrze, że spojrzałem w tą stronę. Witam przede wszystkim członkinię Koła Gospodyń Wiejskich Goździk w Pustelniku na czele z panią Czesławą Kajm. Witam serdecznie. Witam wszystkich Państwa i głos oddaję przede wszystkim, może jeszcze tak, zanim zakończę witanie, to witam wszystkich, których nie powitałem z imienia, nazwiska, ale wybaczcie mi, proszę Państwa, cieszę się, że jest nas tak wiele osób. Przekazuję głos w takim razie pani Justynie i proszę o kontynuację uroczystości.
Za chwilę zostanie odegrany hymn państwowy.
Proszę teraz pana majora rezerwy Wiesława Lewandowskiego o przedstawienie rysu historycznego dotyczącego Cichociemnych, informacji o zrzucie i zrzutowisku oraz życiorysów żołnierzy tu upamiętnionych.
Witam wszystkich. Chciałem powiedzieć parę słów, kim byli cichociemni. Cichociemni żołnierze, spadochroniarze Armii Krajowej. Byli to przede wszystkim ochotnicy, ci, którzy się dobrowolnie zgłosili z zagranicy i postanowili po zrzucie do Polski podjąć tutaj działalność konspiracyjną w celu odbudowy niepodległego państwa polskiego. Byli to ochotnicy, którzy wcześniej, niektórzy z nich walczyli o niepodległość w latach I wojny światowej, wojny o niepodległość, wojny z bolszewikami. Następnie w 1939 roku podjęli trud w walce o Polskę we wrześniu 1939 roku. Niektórzy z nich przedarli się potem na zachód, walczyli we Francji, w Afryce, w Narwiku. Zgłosili się również do służby w Brygadzie Spadochronowej lub w innych jednostkach już w Wielkiej Brytanii. Około 2,5 tysiąca z nich podjęło dobrowolną chęć służby i zgłosiło się do formacji cichociemnych. Była to formacja konspiracyjna. Ludzie ci odchodzili ze swoich jednostek, poddawali się morderczemu szkoleniu i po przejściu niego, po zaprzysiężeniu na rotę Armii Krajowej, ta, która istniała tutaj w Polsce, także byli zrzucani przez samolotami, najpierw z Wielkiej Brytanii, potem z Włoch do Polski. Na 2,5 tysiąca tych żołnierzy, którzy się zgłosili, tylko ponad 600 przeszło to szkolenie. Szkoleni byli w różnym zakresie, od dywersji, dowodzenia, poprzez legalizację, łączność, także cały zakres pracy konspiracyjnej, aby państwo polskie podziemne mogło w tym czasie istnieć. Niektórzy z nich byli bardzo sylwetkami takimi charakterystycznymi. Na przykład Major Kotwicz, który tutaj był, znaczy wcześniej <laughs> przez te tereny przechodził, dostał się z Hubalem w rejon tam Pilicy, następnie przez Francję, dotarł do Wielkiej Brytanii, stworzył tę formację, został tutaj zrzucony, walczył na Wileńszczyźnie. Wielu z nich walczyło na wschodzie, w Wachlarzu, w Związku Odwetu. Zostało z nich tutaj, nie, znaczy tak, około z tych 316, którzy zostali rzuceni do Polski, 102 zginęło w walce. Niektórzy nie dotarli, w czasie lotu zginęli, poprzez rozbicie samolotów zginęli śmiercią spadochroniarza, niektórzy po schwytaniu musieli podjąć próbę samobójczą, przyjęli truciznę, żeby nie dopuścić do wydania swoich współtowarzyszy. Niektórzy z nich już po 1945 roku byli zabici potem przez komunistyczne władze bezpieczeństwa, niektórzy zesłani na wschód, no i potoczyły się ich losy tak jak każdego tutaj z Polaków walczącego o niepodległość naszego kraju. Niektórzy musieli emigrować, wyjechać na zachód. Z tych 316, którzy zostali rzuceni do Polski, to jest tylko, ja bym powiedział, najczystsza, jakbyśmy powiedzieli, część cichociemnych. Niektórzy nie mieli możliwości wylądowania tutaj w Polsce. 17 z nich było rzuconych do innych krajów okupowanych. Byli rzucani do Francji, Włoch, Grecji, Jugosławii. Niektórzy również byli rzucani tutaj jako kurierzy. Takich kurierów mieliśmy 28, też skakali na spadochronach. Paru z nich wylądowało również tutaj samolotem. Jeden z cichociemnych był również zrzucony dwukrotnie. Walczyli tutaj do lat, niektórzy nawet 50. My jako żołnierze jednostki wojskowej 23-0 Grom mamy przyjemność od 95 roku kultywować tradycję cichociemnych żołnierzy spadochroniarzy Armii Krajowej. Nosimy emblematy podobne do nich. Mieliśmy możliwość jeszcze z tymi ludźmi rozmawiać, spotykać się. Także zanim jeszcze odeszli, przekazali nam tą tradycję i myślę, że poszanowanie wolności. Dziękuję. Chciałbym teraz poprosić moich kolegów, żeby poszczególne osoby zabrały głos na temat zrzutu samego, który tutaj się odbył.
Witam. Operacja lotnicza Wejs. Dowódca porucznik nawigator Radomir Walczak, Skoczkowie. Kapitan Tadeusz Burdziński, pseudonim Malina. Major Feliks Dziekielewski, pseudonim Oliw. Plutonowy Stanisław Kaźmierczak, pseudonim Ksiądz. Plutonowy Michał Parada, pseudonim Mapa. Zrzut przyjęła placówka odbiorcza Lilia.
Obwód Mińsk Mazowiecki, Mewa. Dowódca Ludwik Woliński, pseudonim Lubicz. Placówka położona na 12 km na północny zachód od Mińska Mazowieckiego. Samolot powrócił do bazy z jednym uszkodzonym silnikiem. Był to drugi lot w operacji Vice. Pierwszy lot 25-26 stycznia, czyli w nocy 1943 roku, już nad Polską stanął jeden z silników. Ponadto nawigator nie mógł ustalić położenia samolotu. Pilot zawrócił, wyrzucając do morza zasobniki i bagażniki, by odciążyć maszynę. Dziękuję.
Drodzy, tutaj tak pani marszałek mówi dwa słowa powiedzieć, no tyle słów zostało powiedziane, ale ja bym jeszcze chciał tu wam też powiedzieć jedną rzecz. To są takie małe, drobne kawałeczki naszej historii. Tych kawałeczków trzeba strzec, pilnować, bo one składają się na całość historii naszej ojczyzny, na całą historię naszej tożsamości. I dobrze się stało, że ta tablica pamiątkowa wreszcie się znalazła po tylu latach. Dobrze się stało, że ktoś o tych wydarzeniach mówi. I dobrze się może będzie działo, jeżeli o tym wszystkim będziemy pamiętali. Wy jako spadkobiercy też o tym nam przypominajcie, a my wraz z wami o tych, którzy poświęcili swoje życie i siebie samych za ojczyznę, też pamiętać będziemy, bo to nasz obowiązek. Dziękuję wam za to wszystko.
Teraz zostanie odsłonięta tablica pamiątkowa. O odsłonięcie poproszę panią marszałek Janinę Ewę Orzełowską, panią wójt gminy Stanisławów Kingę Sosińską oraz starszego chorążego sztabowego pana Mariusza Wichowskiego. Prosić Państwa o zabranie głosu i na początku chciałabym poprosić o to panią marszałek Janinę Ewę Orzełowską.
Panie pułkowniku, panie majorze, pani wójt, szanowni państwo, drodzy spadkobiercy cichociemnych. Dzisiaj jak nigdy wcześniej bardzo mocno czujemy, jak krucha jest niepodległość, jak wiele trzeba zrobić, aby żyć w wolnym i niepodległym kraju. Jak wiele trzeba zrobić, aby tą wolność odzyskać. I dlatego też dzisiaj, kiedy przywracamy pamięć tych, którzy działali na rzecz naszej wolności w konspiracji, po cichu, żeby jak najwięcej zrobić i żeby jak najmniej o tym ludzi wiedziało. Bo przecież właśnie o to chodziło, żeby w konspiracji przygotowywać różnego rodzaju akcje i w konspiracji walczyć o to, co jest najważniejsze dla każdego człowieka, o bezpieczeństwo, o wolność, o bycie i życie w niepodległym kraju. Ja dzisiaj z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie podziękować spadkobiercom cichociemnych.
Pani Marszałek, wspaniali żołnierze, nasi wspaniali mieszkańcy Pustelnika, okolic, ale także widzę wszystkich i różnych mieszkańców z naszych 29 sołectw gminy Stanisławów. Bo chciałabym króciutko powiedzieć, że przybliżyć, że znajdujemy się na terenie gminy Stanisławów. Liczy ona około 7 tysięcy mieszkańców. Tu żyjemy w 29 sołectwach. Ja mam wielką przyjemność i zaszczyt od ponad 4 lat reprezentować samorząd gminy Stanisławów, jednostki samorządu terytorialnego, wraz z 15 radnymi z terenu naszej gminy. Moi kochani, kiedy mój przyjaciel Arkadiusz Kalinowski, żołnierz, były żołnierz jednostki GROM, powiedział mi o tej wspaniałej inicjatywie Stowarzyszenia Pendant Independent, no pomyślałam, że i możliwości skonsolidowania i wprowadzenia tego wydarzenia związanego ze zrzutem na terenie gminy Stanisławów, że może to zaistnieć również tutaj u nas i rys historyczny możemy przybliżać i pokazywać naszym mieszkańcom. No nie wahałam się, a właściwie poczułam się zaszczycona, że mogę współuczestniczyć w tym wielkim wydarzeniu i że mogę krzewić w jakiś sposób to, co dla nas jest bardzo istotne, czyli właśnie wiarę w to, że warto kochać ojczyznę, że warto dla niej żyć, a jak widać, często umierać.
Jesteście wy, moi drodzy żołnierze, wspaniałymi spadkobiercami tej cudownej tradycji, jeżeli chodzi o cichociemnych, że cicho i w ciemności. Jak pytałam, jak mam was przywitać, Darek powiedział mi oficjalnie, wiadomo, witam bardzo serdecznie żołnierzy byłych i obecnych jednostki wojskowej GROM, specjalnej jednostki, ale nieoficjalnie powiedział mi, że dzień dobry, jestem Kinga, ja tu rządzę. <laughs> Przepraszam za taki żart, ale chciałam powiedzieć, że to jest również to, że mamy pewien dystans do wszystkiego i o ten dystans właśnie lekko nam chodzi też. Że i cichociemni mieli taki dystans, bo nie mając sztandaru, nie mając munduru, nie mając, no będąc federacją, która właściwie nawet nie mogła być traktowana jako kombatanci przez wiele lat, no tak wspaniałą, mówiąc potocznie, robotę wykonywali. I ja za to chciałam ogromnie dzisiaj podziękować. Jestem zaszczycona, że my możemy tu dzisiaj czcić tak wspaniałych ludzi na terenie gminy Stanisławów. Dlatego zależało mi bardzo na tym, żeby młodzieży, dzieciom, bo również szkoła podstawowa w Pustelniku nosi imię Armii Krajowej, więc wspaniała też zbieg okoliczności, ale też wykorzystamy to na przyszłość oczywiście. Jest to dla mnie ogromne wydarzenie. Ja się bardzo cieszę, że możemy krzewić tę patriotyczną postawę, przypominać o niej naszej młodzieży, naszym dzieciom, wszystkim dorosłym. Także jeszcze raz ogromnie dziękuję. Zapraszam jak najczęściej do naszej gminy. Zapraszam naszych przyjaciół, bo jesteście już dzisiaj naszymi przyjaciółmi. Przyjaciół, którzy zawsze u nas bywają. I mam nadzieję, że to, co mówił ksiądz proboszcz podczas homilii, to, co mówiła pani marszałek, że te dzisiejsze czasy, takie trudne czasy, że one będą właśnie poprzez takie wydarzenia pokazywały, jak my, Polacy, powinniśmy postępować, jak powinniśmy się wzajemnie rozumieć, krzewić przyjaźń między sobą przede wszystkim i żyć w dialogu, a nie w wiecznej kłótni, niepotrzebnych sporach. Także szanujmy naszą historię i dbajmy, bardzo dbajmy o naszą przyszłość. Dziękuję bardzo.